Generałowie, oficerowie i żołnierze Wojska Polskiego, czcigodni kombatanci, wielce szanowne duchowieństwo, wiele pokoleń wspólnoty samorządowej, religijnej i obywatelskiej ziemi kozienickiej. Spotkaliśmy się kolejny raz, aby tu, na historycznym miejscu, w Studziankach Pancernych, tak jak każdym roku, odrobić polską lekcję historii. Spotkaliśmy się po to, aby kolejno zdjąć kartki z jakże dramatycznego, chlubnego i wspaniałego naszego dziedzictwa. Po to, aby rany nigdy nie zarosły niepamięcią i błoną podłości. Kartka pierwsza. tysiąc dziewięćset czternasty rok. Sierpień. Wymarsz pierwszej kadrowej. Zaczęła się nie tylko pierwsza wojna światowa, ale zaczęło się starcie, które wymodliliśmy modlitwą wiernych, wieszczeniem poetów, kolejnymi narodowymi powstaniami. I przyszedł rok tysiąc dziewięćset osiemnasty. Ale jakże szybko był kolejny sierpień i kartka druga, tysiąc dziewięćset dwudziesty rok. Wojna z najeźdźcą ze wschodu. Z systemem, w którym nie było miejsca dla Boga. Ale w systemach, w których nie ma miejsca na Boga, nie ma także miejsca dla człowieka. Zwycięska, chlubna i bohaterska. Ten wielki, wspaniały cud nad Wisłą, który umocnił świeżą niepodległą, ale ochronił też Europę. Wszakże nie na długo, bo zdejmujemy kartkę trzecią z naszego polskiego kalendarza. tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty rok. Pokolenie wolnej Polski kolejny raz z bronią w ręku zdawało patriotyczny egzamin. I zaczęły się strasznie dni Wielkiej Światowej Wojny, wielkiej okupacji. Dwa wielkie totalitaryzmy, w którym nie było miejsca dla Boga, potwierdziły, że bardzo szybko nie ma miejsca dla człowieka, nawet dla własnego. I przyszedł rok czterdziesty czwarty, pierwszego sierpnia. Kolejna kartka z polskiego kalendarza. Tu nieopodal, w Warszawie, w powstańczym czynie, z serca i pieśni. Ci, którzy na tygrysy mieli ledwo wisy. I przyszła kolejna kartka z kalendarza. Tu w Miszewie, tu w Magnuszewie, a na koniec tu w Studziankach.
Tych kartek jest wiele. Przyszły później w roku osiemdziesiątym, te płomienne i radosne, a dzisiaj w tym roku rocznic, tych stu siedemdziesięciu pięciu, siedemdziesięciu, ale też i dwudziestu pięciu lat naszej polskiej przemiany, ciągle jest to ten kalendarz, w której my żyjący, pamiętając o tych, którzy już nie żyją, o tych, którzy walczyli, o tych, którzy ulegli, ale nie tylko w wymiarze moralnym wygrali, zdajemy rachunek sumienia. Tu, pod tym skromnym pomnikiem, pytamy siebie, jaka jest dzisiaj Polska roku dwa tysiące czternastego. Co robimy, aby nasz świat był lepszy? Czy potrafimy być nie tylko w Polsce, między nami Polakami, ze sobą i dla siebie, a nigdy przeciwko sobie? Czy doceniamy owoce w naszej wolności, naszej demokracji? Czy w życiu obywatelskim, na co dzień i od święta, w szkole, w parafii, w pracy, tak jak tym, którym nie było dane w wolnym kraju, spełniamy obywatelski obowiązek. Dobrze z odwagą i powinnością, szacunkiem dla tej wielkiej pamięci i tożsamości, z której rodzi się naród. Dlatego też z całą mocą kolejny raz, teraz kolejny drugi rok z rzędu w roli wicepremiera i ministra gospodarki, w czasie, który jest tak szczególnie pełen niepew-, niepewności i wyzwań. Jeszcze raz mówię wam, naród zjednoczony jest narodem zwycięskim. Naród podzielony przegrywa. I dlatego wokół polskiego munduru, wokół armii, wokół marszałka, wokół hymnu, wokół pokolenia kombatanckiego trzeba powtarzać i wzmacniać te wartości, które pozwoliły Polsce i Polakom przetrwać przez te wszystkie wieki. Bogu dziękując za pokój dla tego pokolenia, a jest to pierwsze pokolenie, które od trzystu lat w naszej narodowej historii może pomnażać majątek przekazany przez dziadów i ojców. Pierwsze pokolenie od trzystu lat. Dlatego też traktuję obecność jako syn tej ziemi, urodzony tu w Studziankach Pancernych w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym, jako potwierdzanie na każdym tym naszym spotkaniu tego, że nie rzucim ziemi, skąd nasz ród, że nie zginęła, kiedy my żyjemy. Bo Boże, coś Polskę przez tak liczne wieki. Z młodymi wszakże chcemy naprzód iść, po życie w pokoju, i w zgodzie z wszystkimi narodami tego świata. Ale nie zapominajmy o naszej przeszłości. Nie zapominajmy i nie mierzmy tamtych czasów naszymi termometrami. Młodzi muszą na nowo odnaleźć swoje miejsce w życiu i napisać swój świat i swój scenariusz. Ale to nie znaczy, że trzeba usuwać na bok tych, którzy byli tuż przed nimi i którzy tu w Studziankach, w imię tego, co wydarzało się w tym polskim dramatycznym kalendarzu, chlubnym jakże i jakże często tragicznym, chcą im przekazać tą prawdę. Razem, ze sobą, poprzez siebie, dla Polski i dla siebie, nigdy przeciw sobie. Jeszcze raz z całą mocą wzywam do tego patriotyzmu wspólnotowego, do nowego przywództwa, w którym cały nasz dynamizm, cała nasza moc i umiejętność kieruje się w wzmacnianie gospodarki, w naprawę życia społecznego, wzmacnianie rodziny i chronienie fundamentów, z których wyrastamy. Bo gdyby nie było w nich tej wiary, gdyby nie było w nich tej nadziei, że zwyciężą ci, którzy zostali w trzydziestym dziewiątym pokonani i zdradzeni, ci, którym przyszło jako pierwsza kadrowa wyjść z Krakowa w ten niepewny dzień, nie byłoby Polski i zapewne wielu z nas by tu nie było. Ale jesteśmy i dlatego jesteśmy im to winni. Niech więc rośnie w nas ta siła wspólnotowego działania, to zrozumienie, że świat jak nigdy w ostatnich dziesięciu latach jest wyjątkowo niepewny. I dlatego też z szacunkiem patrzmy nie tylko piętnastego sierpnia na polskiego żołnierza, na nasze sztandary, na nasze intencje. Patrzmy z uwagą także na nas samych. Czy aby nie za dużo bierzemy dla siebie z tej wolności, a za mało dajemy dla wolności? Czy nie za często przesuwamy granice wolności, zapominając o tym, że chcielibyśmy przesunąć granice odpowiedzialności. Nie tylko za siebie, ale i za innych. Dlatego też z całego serca pozdrawiam wszystkich tych, którzy są wierni tej wielkiej tożsamości pamięci o tych wielkich historycznych datach, o tym, co wydarzyło się na tej ziemi w czterdziestym czwartym. Aby nigdy nie został zapomniany Mniszew, Magnuszew, Studzianki i Dziecinów. Aby trwało w nas to przekonanie, że nie rzucim ziemi, skąd nasz ród.